Przemek się postara o to, żeby za rok było więcej materiału na kulisy na wesoło, nie?
Dokładnie.
Tak jest! Pamiętajcie, dwie do szklaneczki, dwie na ból nogi, brawo!
A to się nagrywa oczywiście.
No to fajnie.
Będziemy bohaterami tych kulis roku, podejrzewam. No okej.
Tak.
Grzesiu, ale tak w klapkach?
No jak nie? Wjeżdżamy w klapeczkach w nowy sezonik.
Niech się zaczyna pajacowanie.
Już, już. No.
Dzisiejszą konferencję rozpoczniemy od krótkiego wystąpienia prezesa zarządu Korony... Nie,
W, w mentalności, w podejściu do tego wszystkiego.
Lecimy, panie Grzegorzu.
No jadymy, jak to się mówi.
Jadymy dół.
Jadymy dół.
O, mocno. Ej, mówiłem, że leń śpi? Eee, hello! No to, tu mikrofon.
You look with the camera better than with the ball.
Patrz, obraził mnie. Grubas mały. Ale dobra. Radziu! Ale ci klaty wywaliło!
Wiem, trzeba pracować, a co?
No ale nie tylko chyba na siłowni, tylko piłkarsko troszkę też, nie?
No ale to na treningu zaraz będzie trening.
Na treningu?
Potrenujemy, no.
No, ty jesteś porobiony, dziku, no.
Mazi, dawaj na TikToka coś.
Co zrobić?
Na TikToczka jakieś triczki.
A, Mazi.
Masz.
Prawy.
Szybka noga.
Dobre mam.
Batistuta. Tak na mnie wołali kiedyś.
Nie, to jeszcze raz.
Bo ty ciągnie pyta.
Już nagrał z treningu, a nie jak sprzęt targamy.
Jakie pytanie masz dla mnie?
Ile ważysz jak zmokniesz?
O, jak zmokniesz? No, opie dużo. Opie dużo ważysz. No znowu, wtedy bardzo dużo ważysz.
Marko,
My nie lubimy.
Emil, Q and A. Mam pytanie do ciebie.
No, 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 słucham. Słucham.
Znaleźli już chłopa czy nie?
Chłopa? Dalej go szukają.
Szukaj ta chłopa.
Szukaj ta chłopa, dalej szukamy.
Może leży.
<laughs> W szoku jest. My dalej nie mamy napastnika. Opie. <laughs> Jest fajnie, ale my dalej bez napastnika.
Raz, dwa.
Hop, hop.
Dobrze, że to mamy, nie? Ci ankietowani tam, że techniczny.
Trzeba to wrzucić, nie? Dobra, raz ci się, kurde, uda tam coś.
Spotkałem gościa i on mi się pytał, mówi, a, a co pan tutaj robi? Ja mówię, no proszę pana, ja tu pracuję. A on mówi, ale gdzie? Gdzie ty pracujesz? Ja mówię, nie widać. No pan, no ja pracuję w kopalni. <laughs> I uwierzył, no. Był bardzo, ale to było bardzo śmieszne według mnie, ale ja to lubię.
Dobre, dobre, to, to będzie hit.
Morsowałem.
Siema, siema, Boże, każdy wypić może, naturalny jogurt, no bo co kurna nie może.
Do mycia! dwadzieścia lat życia. Kobra mógł cieszynkę taką zrobić. Wziąć tak ręce i... Kobra królewska.
Trzy, cztery.
Super.
Nie potrzebujecie tam jakichś współpracowników?
Chyba będziemy jednak. Dwa sześćset i obiady na mieście i ja jestem. Zadzwonimy do pana.
Jest taka drużyna, co się koroneczka zwie. Kielce, Kielce, Ej, korona, ty, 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 była jest i będzie duma żółto-czerwona.
Ja mu pomogłem.
La, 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 la. La, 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 la.
Lecz nie powiem nic nikomu, nikt nie dowie się. Siwy koniu, kary koniu, miłość opętała mnie.
Jeszcze się...
Ja to bym mógł bronić, tylko najgorzej jak w jajca się tutaj chyba, nie?
Ale ochraniacze się ma chyba. Zobacz, no z karnego to nie ma opcji.
Eee, ja jestem wyjebany chyba bardziej niż wy, ale widzę, że wy jesteście też wyjebani i zajebiście mnie to cieszy.
Z buziaczkiem dla narzeczonej.
Chłopaki, najważniejsze, ważne, byliśmy cały mecz tak, a teraz sobie możemy popierdalać.
Majonez kielecki.
Ja to nigdy, nigdy to nie zrobię.
Na zero z przodu, z tyłu coś wpadnie.
Dobra, chodźcie.
Ty mnie
Ty
Dużo wycinania.
Kto z szatni spędza przed meczem Najwięcej czasu w toalecie?
Marek Kozioł.
Dziewczyna cię... Sorry.
Kuba, dawaj!
Kto wygrał mecz? Korona! Korona! Kielce!
Razem ponad ponad.
Razem ponad kilo.
A co to jest?
Magiczna mikstura, Panoramixa.
Weź braci nagraj, proszę.
Nagraj braci, bracia Daltonowie.
Dostałem zlecenie.
Jakie?
Żeby was nagrać. Coś Podobnego.
Braciaków?
No, braciaków.
Dajmy sobie buziaka.
Na boisku był.
Na boisku.
No ja zawsze do przodu, tylko nie dajesz nogę.
O, tu.
Wolę sam niż masz ty.
Na siebie wziąć, co?
Wypikaj to, ale daj to.
Wypikam, ale dam.
Czapka. Ta jest najlepsza.
Ta jest najlepsza.
Fajki to nie.
Piersiówka, nie.
Piersiówka to nie. Czekaj. Młotek to nie.
W lewej kastet też nie.
Żyletki, skarpetka. Ty patrz tam, ty patrz tam, a ja...
Rancho Wilkowyje.
A ja sobie będę patrzył.
Tylko Soleju gdzieś poszedł.
Solejuk tam się kręci, za tobą.
Jakub zastosował najstarszy żart świata.
Ale skuteczny.
Filipy, rajt, rajt! Plecy, plecy Menio! Przesuwany, kopa! Kopa! Brawa, Remo, Remo! Kaler sobie kup,
Kaler to teraz od razu sobie.
Kartu Verde, nie?
Dawać głośno, k***a, u siebie w domu wygraliśmy! Ważne trzy punkty, k***a! Dawaj! Kto wygrał mecz? Kto? Kto? Kielce! Kielce!
Dzwona, z kim się biłeś?
Pięciu zabij.
Pięciu?
Kuba, Kuba, krz, krz.
Zgłoś się. Czwórka czysto, V I P bezpieczny.
Yy, przyszli, yy, przyszli yy, zmywaka na dział na biał.
V I P zagrożony.
Kawka? Kawka dla łysego! Patrz, patrz jak się cieszę!
Ja mam to, nie?
Dzwonę, ty masz drugi etat w klubie.
No.
Umowa tłumacza jeszcze.
Trzeba, trzeba pomóc. Ale szybko się nauczy. Ze mną to...
Ma tylko pierdolę głupotę. Bako jest zło.
Ty, to powiem ci, coś jednak umiesz.
No,
Mamy to, koniec, dziękuję.
Spotkanie to zakończyło się zwycięstwem Korony jeden do zera po bramce Kuby Łukowskiego. Jest z nami trener gości, pan Kazimierz Moskwa, Moskwa, przepraszam bardzo. E, trenerze, prosimy o komentarz do dzisiejszego spotkania.
Dzień dobry, nie mam żadnego komentarza.
Szanowanko, panie kierowniku, szanowanko moje, witam. Cześć, pan.
Krążą plotki, że chcesz odebrać numer Jackowi Kiełbowi. Czy to prawda?
Niekoniecznie, to jeszcze nie ten czas. Na razie niech ryba sobie pogra jeszcze z dziesiąteczką.
Dziękujemy bardzo.
Ale dobra wkrętka, dobra wkrętka.
Ale dobrze, stary, dobrze.
A powiedz, gdzie ty będziesz grał w piłkę? W jakim klubie?
Żółtym.
Żółtym, dobrze, taki jest kolor barw. A klub jak się nazywa? Ko?
Kościół.
Iceman. A, jest biceps.
Ready na to trzeba.
A to dwie kosteczki do rany i dwie kosteczki do szklaneczki.
Patrz, jaka walka o pozycję z Grzesiem. Grzegorz nie bierze jeńców.
No jedzie!
Trzymajcie! Trzymajcie! Kto wygrał mecz? Korona! To! Korona! To!
Co ci pisałem jeden zero? Co ci pisałem? Co ci pisałem? Mamy, mamy to!
I tu dawaj, a teraz trener wskakuje! Dawaj!
Że co?
Wspomnienie z podstawówki, ta piosenkę znasz?
Kurwa, jakby się chodziło, to by się pamiętało, nie?
Oddaliśmy inicjatywę, natomiast tak jak chcę wam tu powiedzieć, ważny jest w piłce pragmatyzm niekiedy i, i, i być może cierpieliśmy te dwadzieścia minut, ale, ale skutecznie. Jesteśmy na zero z tyłu, tak jak mówię, nie zapominajmy, to jest pierwsza liga, wychodzimy jedenastu na jedenastu, więc to nie jest tak, że...
Witamy młodą parę. Chcieliśmy, Kasiu, Krzyśko, chcieliśmy wam życzyć wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia, dużo szczęścia, przede wszystkim zdrowia, spełnienia najskrytszych marzeń, czasu wspólnie spędzonego jak najlepszego i jeszcze raz od całej drużyny życzymy wszystkiego najlepszego!
Kasia, zadzwoń.
Pójdzie z tym, Kasia zadzwoń.
Wytnij to, wytnij to.
Pójdzie z tym, na pewno będzie wesoło.
To się wykręci, to się wykręci.
Gościem drugiej części konferencji jest trener Dominik Nowak. Trenerze, poprosimy o komentarz do dzisiejszego spotkania.
Najpierw może odkręcę wodę, bo ostatnio były problemy, więc...
Aha, aha, dobrze, dziękuję.
To jest mecz, mecz wiadomo w jakim celu, tu nas zaproszono, jesteśmy, ale graliśmy zawsze o zwycięstwo i to ma być też dziś widoczne. Kibole się tam stroszą, ale mamy to rozjechać po swojemu do upadłego. Skład jest tam, Gafi, odsłaniaj skład. Niestety ta tablica jest taka, jaka jest. I...
Panowie, po spadku do trzeciej ligi niestety taka tablica.
Niestety, tak jest.
K***a nie gram.
E? Tak, miał grać. Wczoraj o czwartej, jak się żegnaliśmy, była Korona gra, ale się spóźnił. No.
Chuligani! Koroniarze!
Mamy trzy punkty w Kielcach. To jak zawodnicy pobiegali, jak chociażby Mario Zebicz, który przebiegł sto piętnaście kilometrów, to jest bardzo dużo, podobnie pozostali, co grali cały mecz.
No, Bez tej setki chyba, panie trenerze.
tak.
piętnaście.
Stop, tak, przepraszam, piętnaście.
Cała drużyna może sto piętnaście.
Tak, tak, przepraszam, piętnaście.
Też mi się coś nie zgadzało.
Tak, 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 tak. sto piętnaście byłoby niemożliwe.
Maraton to by był ultra chyba.
tak, Ultra.
Dołek mu robi! Sierpi, pobiegałbyś jeszcze, co? sto dwadzieścia, co?
Daj, daj już mi spokój.
Nie, tam pobiegałbyś.
Mi, mi.
Gdzie jest Krzysiu?
Chłopcy lubią herbatkę z cukrem i z cytrynką.
Dużo tej herbatki będzie? Ile potrzeba herbatki?
siedem i pół litry.
siedem i pół litry na tyle chłopa?
Tak.
To po ile to będzie na głowę?
To będzie po pół litry na głowę.
Ja tu nie przyjechałem grać w filmach, proszę ja cię.
Po ziemi się No.
Nogą strzeliłeś?
Człowiek.
Zdziwienie.
No.
To w okno szło.
No w okno, po ziemi.
Ale dolne.
Ale tak. I ciu. No po z ziemi w sensie, ale do góry.
No do góry, no.
Ja, winkiel, no.
Dropsztyka, no. No to nie, wiesz co to jest.
Nie, to Nie był dropsztyk, jak nie?
Od razu.
To nie było tak, że ten.
No ale w okno wsadził, no.
ziemi, Okno, no jeszcze tamte, po lewej stronie.
Te co nie było zamknięte.
Ja.
Dzisiaj miksy gry?
Tylko miksy. Teraz na, w miksach na halę nawet pójdę.
Wszystkie kamery zwrócone na jedną osobę. Na Przemka Szarka.
Dali my se, nie?
Dali my se.
Bo se człowiek taki nie jest, żeby se nie dał, kurwa.
Przemek! Korona! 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 Przemek, Przemek, wszystkie kamery na ciebie, Przemek! Przemek, pociągnij to, Przemek! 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 Włosy popraw! Włosy! Kto wygrał mecz? Korona! Kto? Kto?
Ja nie wiem, co tu się dzieje, ale jest fajnie, bo wygraliśmy mecz. No.
Cztery paski na ramiona.
Jeden gratis.
Nazwę trzeba odsłonić tutaj ładnie, o. No nie.
No skup się, kurwa.
No na pewno musimy podejść z trzysta sześćdziesiąt stopni inaczej niż było to w meczu z Puszczą.
Nie trzysta sześćdziesiąt, bo wtedy tak samo, sto osiemdziesiąt.
Kurwa, bez kitu.
Czekaj, yy, Janusz Laskowski.
Zgadza się?
Yy, to będzie... Śnił mi się rodzinny dom.
O, możesz zanucić?
Łaga, cigi, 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 cigi.
Po meczu będzie?
Na Marcelo do Ekstraklasy!